Obecne tempo życia, praca zawodowa, wyjazdy, a także liczne obowiązki sprawiają, że dbanie o regularne żywienie i spożywanie 4 czy 5 pełnowartościowych posiłków w ciągu dnia może wydawać się wręcz niemożliwe. To też często sprawia, że bardzo często rezygnujemy z podjętych wyzwań albo co gorsza, w ogóle ich nie podejmujemy. Dieta zwykle kojarzy się z wyszukanymi posiłkami oraz godzinami spędzonymi w kuchni. To jednak niezwykle mylne rozumowanie. Zdrowe jedzenie wcale nie musi być wymagające, a pełnowartościowe posiłki możemy przygotować w kilka chwil. Najprostszą metodą jest oczywiście przygotowanie jedzenia dzień wcześniej, zapakowanie go w pojemnik plastikowy i zabranie ze sobą. Mamy wówczas pełną kontrolę nad wszystkimi składnikami, które znajdują się w posiłku. Ta metoda doskonale sprawdzi się przy krótszych wyjazdach, kiedy przebywamy poza domem dzień, ewentualnie dwa. Kiedy wyjeżdżamy na dłuższy wyjazd i mieszkamy w hotelu, z powodzeniem możemy skorzystać z restauracyjnego menu. Zwykle znajdziemy tam dość szeroki wachlarz posiłków, które z powodzeniem możemy nazwać zdrowymi. Warto zwrócić uwagę szczególnie na różnego rodzaju sałatki, szczególnie z owocami morza, z chudym mięsem, z rybami czy ewentualnie z serami. W tym przypadku warto jednak zwrócić uwagę na dressingi i tłuste sosy, które bardzo często są do nich dodawane, a które bardzo mocno podnoszą kaloryczność. W ich miejsce warto wybrać oliwę z oliwek, sok z cytryny czy zwyczajnie ocet. Śniadania w tego typu miejscach zwykle mają charakter bufetu. Znajdziemy tam bardzo często pełnoziarniste płatki, pełnoziarniste pieczywo, chudą wędlinę, różnego rodzaju twarogi, jaja i oczywiście ogromną ilość warzyw i owoców. W większych miastach znajdziemy bary i lokale typu bistro, gdzie samodzielnie możemy nakładać porcje jedzenia. Tutaj z powodzeniem możemy skorzystać z produktów gotowanych i grillowanych na parze, takich jak warzywa, z chudego mięsa, z chudych ryb, owoców morza, a także kaszy, ryżu czy też pełnoziarnistego makaronu. Na stacjach benzynowych coraz częściej znajdziemy przyzwoite kanapki z drobiem czy też rybami. Wprawdzie nie są one idealne, ale wciąż dużo lepsze niż popularne jedzenie w fast foodach. Okazuje się jednak, że nie musimy korzystać z gotowych posiłków, które bardzo często są dość drogie. W większości sklepów spożywczych z powodzeniem znajdziemy produkty, które posłużą nam do przygotowania prostego, szybkiego, smacznego i przede wszystkim zdrowego posiłku. Znakomitym przykładem może tu być serek wiejski z masłem orzechowym. Z powodzeniem możemy również skorzystać z pełnoziarnistego pieczywa, czy to w formie chrupkiej, czy też tradycyjnej.
Warto również mieć ze sobą porcję orzechów, którą schowamy do torebki, czy też będziemy wozić w schowku w samochodzie, która doskonale sprawdzi się w kryzysowych sytuacjach. Odrobina chęci i kreatywności pozwoli przygotować zdrowy, smaczny i pełnowartościowy posiłek nawet w najbardziej ekstremalnych warunkach. Pozdrawiam, cześć!